Siemanko byczki, z tej strony Lisek i witam was w odcinku, którego nigdzie indziej nie znajdziecie. Tak naprawdę jest to seans, podczas którego przez dwanaście minut będziecie oglądali mnóstwo walkoutów, karty o wartości kilkunastu milionów coinsów, dwie ikony i znakomite, cudowne trafy. Moja ogromna prośba to, żebyście zostawili łapeczkę do góry, zobaczyli, czy macie kliknięty przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, bo dzięki temu dostajecie powiadomienia. I rozsiedli się wygodnie w fotelu i spokojnie od pierwszej sekundy do ostatniej zobaczyli ten materiał, bo tak naprawdę w każdej minucie coś się dzieje. Sprawdźcie również TikToka, pierwszy link w opisie, gdzie dodajemy TikToki, wczoraj go założyłem i będzie tam jeszcze więcej kontentu dla was. Miłego oglądania. W ogóle widzowie, założyłem TikToka. Jesteście zdania, że TikTok go dodaje, czy nie do końca? O, o, walkout. Inform, C M. Kto to jest? Torns. A już Ifa trafiłem? Ifa trafiłem, widzowie. Pierwszego Ifa trafiłem, bardzo mnie to cieszy. Tylko... A one o dziewiętnastej miały nie wyjść? W ogóle, widzowie, jak dzisiaj będziecie mieć... E... O! Jak będziecie mieć... Jorginho. A nie ma. osiem pięć Jorginho. Antonio? Jak najbardziej. Jak najbardziej. No, Przemcio. Walkout? Inform. Znowu Inform. Kto to? Diallo. E, kurde, ify fajnie lecą, ale głupie jest to, że ify mają e, animacje jak, jak te, jak walkouty. Można pointsy kupować? Zatańczymy? Jak, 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 jak Haaland? Uhu! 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 Pięknie! Mój przyjaciel. Mój przyjaciel z Norwegii yy, znowu jest pokczempionem. Ja dałem like na TikToki i obserwację. Olala! Znowu If. Faraoni. Trzeciego Ifa mamy. Kto to jest? Bono. G K. Walkout Inform. Let's go, widzowie. Kolejny walkout. Kolejny walkout. To, to jest walkout Ifa. Eee, no walkout Ifa, no. Ajajaj. Sam? Kto to jest? Gomez! Okej, on też będzie w fajnej cenie. Dobra, i nie mam nawet y, żadnego innego Gomeza, więc spoko. Czemu to... O. I to jest paczka za dwadzieścia pięć tysięcy? Rary Gold Pack? Harry Kane! dziewięćdziesiąt overalla, chyba tak! Ej, skąd ja to miałem?
Widzowie! O kurde! Ale jestem w ciężkim szoku. I jeszcze Bale. No Harry Kane to tam nie będzie majątku kosztował, wiadomo. Będziesz tego Mbappé sprzedawał? Zobaczę, jeszcze nie wiem. Francja, C B, Kunde, Jezi, Bruce Lee, Karate Lee. Witam serdecznie, Kunde. Jak już otworzyliście tego Mbappé, to chwalcie się, co żeście sobie potrafiali, bo jestem mega ciekawy. Anglia sam... Foden, okej. Foden, Fodena nie mamy na pewno. A Foden może chyba w dobrej cenie być, widzowie. Zajebiste widły, okej, spoko. Kun Aguero, let's go! Barcelona! O Jezu, o Jezu. Że on wybiegł z takim pace'em, to jest dobrze już, widzowie. Że on wybiegł z takim pace'em, to jest dobrze. Naprawdę. Kurde, jeszcze Antony. Antony wydaje mi się, że może być droższy od Aguero. Od Aguero. Opa. Co to? Ikona! Co? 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 Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest grane? Ej! Co tu się wydarzyło w tym momencie? Widzowie! Nie mam głosu. Co tu się stało? Co tu się stało? Co tu się stało? Co tu się stało? C- Czekajcie jeszcze raz, czekajcie. Czekajcie, tak... Tak na spokojnie. Czy ja właśnie trafiłem Ronaldo Nazario dziewięćdziesiąt cztery To jest niemożliwe, widzowie. Widzowie, to jest niemożliwe. Mogę tylko powiedzieć, że to jest niemożliwe. Ja! <laughs> Ja pierdzielę! Co? Przecież... Pozdro YouTube. Witamy serdecznie na YouTubie, chyba tak trzeba powiedzieć. O Jezu! O Jezu! Spokojnie. Chodźcie, ta paczka jest wyjątkowa, wszyscy idziecie do mojego klubu. Spokojnie. Ta paczka jest wyjątkowa. Wszyscy idziecie do mojego klubu. I odupia. Widzowie, wpadajcie na TikToka. <laughs> Dobra, chodźcie do klubu, wszyscy. Wszyscy chodźcie do klubu. Zapa koszty sobie wymienimy. To jest najlepsza karta aktualnie dostępna. To jest autentycznie najlepsza karta aktualnie dostępna w grze. Castro ogląda? To pozdrawiamy serdecznie Castro. Może polskiego się nauczy. Ej, zostawcie łapeczkę w górę. Widzowie, zostawcie łapeczkę w górę. To jest chłop, który będzie kosztował autentycznie piętnaście milionów chyba. To jest niebywałe. Dobra, jedziemy dalej. Ja się zastanawiałem dzisiaj, czy lecą ikony. Widzowie. No mogę powiedzieć, ja jestem człowiekiem, który lubi sprawdzać wszystko na własnym przykładzie. I mogę powiedzieć, że lecą. Aż sobie wejdę. Lisa. <laughs> Co jest ty? A co znowu ten bramkarz? Kolejna, kolejny walkout. Witam. Lisa. <laughs> Co jest? I ja dupia, ty! Co tu się dzieje? LisekHD. LisekHD YouTube. Nazario dziewięćdziesiąt cztery Impact. Co ty gadasz? No, przyznaję. Przyznaję, że narzekania to już nie może być z mojej strony. Fodena mamy. Git. Suarez! Matko, ja chciałem myśleć, że to jest ten. Yy... Lec lecymy? Dobra, widzowie, zatańczę dla was. Tak jak Suarez. Bo muszę wstać. Tej, ja muszę wstać. Uhu, uhu, uhu. Ty już tą grę przeszedłeś? Nie, nie gadajcie tak. O, walkout? Walkout. Yy, wid- Skriniar, oki. Dzień dobry, Skriniar. Hello. Hello, baby. Witam. To tak o. Hugo Lloris! Kolejny walkout! Dzień dobry, Hugo Lloris!
Hello! Hello, Hugo! Wow! Kurde. Ja pierdzielę, ty. Czemu znowu spam się zaczął? I ko- co? Widzowie! Nie wiem, co powiedzieć, ale... <laughs> I ja pitole. Widzowie. Ja cię sunę, witam serdecznie. Edwin van der Sar. Bardzo mi miło, że pan zagościł tutaj do naszej drużyny. O Boże, kochany. Ja pitole. Pok champion, widzowie. Pok champion. O, żeż kurcze pieczone. Van der Sar. Widzowie. Z pół miliona. Ale to to są, no, ale co ja miałem zrobić? No jak mówię, jak wracać na YouTube'a. Jak wracać na YouTube'a, to na grubo. Bo albo grubo, albo wcale. Elegancko. Podoba mi się to bardzo mocno. Ech. Dobra, jedziemy dalej. Serdeczne podziękowania dla E A. Zawsze byliście najlepszą firmą i zawsze wierzyłem, że nasza przyjaźń, a czasami nawet może coś więcej. <laughs> I on dupia. O Boże. Kurde, dziękuję. W sensie dzie-, dziękuję, ja w ogóle dziękuję Fifie, nie? Widzowie, dziękuję Fifie, ty.
Czekajcie. Dobrze? Dobrze? Odwzorowałem? Ja pierdykam. Vardy! Jamie Vardy! Dzień dobry. Ale go znerfi, ale nerfa dostał Pace'a. Ale szkoda. Ale szkoda. No ale dobrze. piętnaście tysięcy, ale nerfa dostał potężnego, srogiego fest. Przester, dzięki za słupka. O, ale zajebisty traf, widzowie, Pok Champion. Co? A to nie jest wypożyczony? Wow! To nie jest wypożyczony, ej! Co jest? To nie jest... Co jest? To była paczka z wypożyczeniem! Co jest grane? Jodupia! Dobra, nie narzekam. pięćdziesiąt tysięcy. Jest, Hernandez Milanu, welcome! In Saint-Tropez, w końcu! Po sześćdziesięciu dwóch Hernandezach z Singapuru. Jest piąta rano, kiedy kończę to montować. Po siedmiogodzinnym streamie, ale mam nadzieję, że było warto. Mam nadzieję, że wam się podobało i mam nadzieję, że wam umiliłem ten dzień. Wielkie dzięki za oglądanie, byczki. Widzimy się już o dziewiętnastej na kolejnym streamie na tym kanale na YouTubie, bo wróciliśmy ze streamami na stałe na YouTube'a. Dzięki wielkie, trzymajcie się. Siemano!